Capcom ma korzystać z rosyjskiego DRM Enigma z wirusami. Gracze zaczęli bombardowanie recenzjami. Capcom na przestrzeni ostatnich lat wrzucił na rynek kilka świetnych produkcji, ale ostatnie działania korporacji są dość zaskakujące. Firma ma wrzucać do swoich starszych gier DRM, który znacząco pogarsza jakość gry, a nawet podobno zawiera wirusy. Czekaj, DRM to były te zabezpieczenia, no nie? Ja pierdolę, nie? Ale kurde, co oni mają kurwa w głowie, żeby cokolwiek brać kurwa od ruskich, nie? No to przecież trzeba być kurwa mentalnie upośledzonym. W tym tygodniu informowaliśmy, że Capcom rozpoczął wdrażanie nowego DRM do swoich starszych produkcji. Technologia miała negatywnie wpływać na rozgrywkę, jednocześnie całkowicie blokować możliwość instalacji modyfikacji. I to jest, moi drodzy, dlaczego, moi drodzy, piractwo zawsze będzie miało się dobrze. Dlatego, że jeżeli wprowadzamy systemy, no nie, systemy zabezpieczeń gier przeciwko piractwu, który utrudnia granie graczom, którzy grają legalnie, a nie przeszkadzają właśnie tym, kurde, którzy piracą gry, bo oni obejdą sobie to i będą grali bez tego, to znaczy, że skrakowana wersja, czyli zhakowana, będzie działała lepiej niż kurwa ta legalna. No przecież to jest dla mnie absurd. To Denuvo jest coraz rzadziej łamane. No, to jest to. Natomiast znaczy, z jednej strony to dobrze, z drugiej strony to widzicie, nie? Mam nadzieję, że po prostu to nie będzie wpływać jakoś na rozgrywkę, nie? Oni wprowadzają te DRM-y z walką z modami, żeby moderom, kurde, ten, okej. Ciekawe. Sytuację technologii nagłaśnia PC Focus, który sprawdza kolejne doniesienia dotyczące DRM Enigma. Według najnowszych informacji narzędzie mające walczyć z piractwem wrzuca na komputery wirusy z graczy. <laughs> DRM Enigma dał 34 przypadki zarażenia wirusem. Capcom zaczął dodawać ten DRM do swoich starszych gier. Wszystko wskazuje na to, że rosyjska firma, która nie ma nazwy ani adresu i technologia jest sprzedawana za pośrednictwem <laughs> strony internetowej, której nazwa domeny została opłacona przez agencję z siedzibą w Moskwie w Rosji. Capcom, co wy odpierdalacie tam, kurwa? Dobrze się bawicie? Boże, co za kurwa zjebana firma, nie? W zasadzie i to jest to, jak firma, kurde... Ja nie wiem, co oni mają we łbie, nie? Kto na jakim etapie podjął, kurwa, taką decyzję? To jest, kurde, dla mnie niepojęte, nie? Capcom ma historię postępowania podstępnego instalowania złośliwego oprogramowania na komputerach ludzi. Nie graj w żadną grę z DRM. Ja pierdzielę, ty, to rzeczywiście normalnie wypluło, kurde, tego. Patrzcie. Trojan, Trojan, Windows Trojan. I patrzcie, zobaczcie wszystkie. Alibaba, Avasty, Bitdefendery. O w mordę, czat. Bez kitu.
Gracze zaczęli rezygnować i zaczęli reagować i rozpoczęli bombardowanie recenzji Resident Evil Revelation. To chyba ta najnowsza część. Jest to pierwsza produkcja Capcomu, która otrzymała... A, nie, to jest ta pierwsza, która otrzymała, to jest ta starsza wersja, okej. Tylko 30% z ostatniej opinii społeczności na temat tej gry jest pozytywna. Holy shit, ty. Czyli czekajcie, chcecie mi powiedzieć, że gry były wypuszczone od 2013 roku, działały naprawdę wszystko fajnie, wszystko jest naprawdę w porządku i oni zaczęli update'ować te gry, wprowadzając kurwa DRM, który zawiera wirusy kurwa z jakiejś rosyjskiej nieoznaczonej firmy, która robi DRM-y i wprowadza ci kurwa do systemu jakieś trojany? Dobrze rozumiem? W jakiej ja rzeczywistości żyję, ty? Do kurwy, ty. Czemu na Stream Elements masz donate tylko przez PayPal? Nie mam pojęcia, dlatego że tak jest chyba. Możemy zmienić platformę w takim razie. A ty płacisz jeszcze za to, nie? Pamiętam, miałem oryginałem, a grałem w Pirata, bo lepiej działał, bo ten Windows Live... O Jezu, kurde, to było Games for Windows Live. To była chyba najgorsza historia jakby systemu zabezpieczających ever, nie? To jest, kurde... Jest dla mnie totalnie niepojęte. Ja pamiętam, była taka gra. Ja ją mam tutaj gdzieś, gdzie ona jest? Była taka gra. Bardzo dobra. Zajebista. Gra polskiego studia, o ile dobrze wiem. Studio People Can Fly wypuściło Bulletstorma, moi drodzy. Mega, mega dobra gra. Świetne poczucie gameplayu, świetny system strzelania, fajne kombosy, dynamiczny gameplay, ładna grafika. I ja, mając oryginalną kopię gry, moi drodzy, tutaj, mając normalnie kupioną legalnie kopię gry, nie byłem w stanie tego kurwa gówna odpalić. Wiecie dlaczego? Dlatego, że był ten zjebany Games for Windows Live, który jakby nie rejestrował mnie, nie chciał mi po prostu gry zarejestrować tak jakby. Więc nie mogłem grać przez jakiś czas, później mi się jakoś to udało ogarnąć, ale jakby jakie ja miałem problemy, żeby w to w ogóle zagrać, to jest w ogóle poezja dla mnie, nie? W ogóle niepojęte. Ale tak serio to polecam wam, jeżeli możecie sobie kurde ogarnąć gier, dzisiaj ona jest dostępna w ogóle w jakiejś cyfrowej dystrybucji, polecam wam kupić, pograć, to jest dobry klasyczek. Dobra giereczka, nie? To normalnie kupuję coś od rusków. Ja nie mam pojęcia, kurwa. Nie mam pojęcia. Społeczność krytykuje korporację za dodanie DRM Enigma do 11-letniej produkcji single player, ponieważ Resident Evil Revelations ma faktycznie źle działać, a jednocześnie firma blokuje możliwość korzystania z modyfikacji, przykładowo moda do rozgrywki na ultra szerokich monitorach. Aha, no ale to też pewnie blokuje ultra, ultra szerokie cyce pewnie, nie? W modyfikacji jakiejś tam.
Blokuję mojego moda na ultra szerokie cyce. Tak, ale satana. Ugh, nieźle, nieźle. Dobra, ja zadzwonię tutaj do ludologów, zobaczymy, czy oni już gotowi są, czy nie.